Cześć, witajcie na naszym kanale. Dziś mam dla Was coś naprawdę odlotowego. Co powiecie na łuk elektryczny prosto z energii słonecznej, którą wygenerujemy tymi panelami? Czekamy jeszcze na słońce i zaraz będziemy działać. Przygotowaliśmy sobie tutaj stanowisko doświadczalne, aby wytworzyć łuk elektryczny. Wykorzystaliśmy do tego trzy panele. Jeden ma moc 450 W, 455 oraz 390. Jeden ma problem z jednym ogniwem fotowoltaicznym. Dwa panele są kompletnie rozbite, ale mimo to podają prawidłowe napięcia i stanowią zagrożenie porażenia prądem elektrycznym. Dlatego postanowiliśmy wykorzystać je do naszego doświadczenia związanego z łukiem elektrycznym. Ale zanim zaczniemy, pamiętajcie, łuk elektryczny to nie jest zabawa, dlatego mamy specjalne rękawice izolacyjne. Dodatkowo mam maskę na głowie, aby łuk elektryczny nie uszkodził mojego wzroku. Mamy zachowane wszystkie elementy bezpieczeństwa wraz z gaśnicą oraz pełną asekuracją. Dlatego to jest film informacyjny, a nie instrukcja, jak bawić się prądem. Dzięki, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ale pamiętajcie, zabawa z prądem, a tym bardziej z łukiem elektrycznym, jest niebezpieczna. Nie róbcie tego w domu. Nie bierzemy za to odpowiedzialności. Pozdrawiam.